Cześć, witam wszystkich w serii mini wideo poradników dla osób zaczynających swoją przygodę z projektowaniem graficznym. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmniejszyć rozmiar zdjęcia, potocznie mówiąc jego wagę. Wybieramy interesujące nas zdjęcie za pomocą polecenia plik otwórz. Jak widzicie, nasze zdjęcie ma obecnie 434 KB. Klikamy otwórz. Następnie przechodzimy do polecenia plik, zapisz dla internetu. Wybieramy JPEG. W lewym dolnym rogu mamy pokazaną wagę zdjęcia, w tym przypadku w kilobajtach, i ustawiamy jego jakość. Potocznie przyjęło się, że granica 50-60% praktycznie niczym nie różni się od wartości 100%, natomiast otrzymujemy naprawdę dużo, dużo niższą wagę zdjęcia, dlatego ja ustawiam jakość 50%. Klikam zapisz, zapisuję zdjęcie, klikam OK. Dla porównania oba zdjęcia praktycznie bez żadnej straty na jakości, natomiast prawie dwukrotnie niższa waga samego zdjęcia. To wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na naszą stronę internetową www.mooka.pl oraz do subskrypcji naszego kanału na YouTube. Pozdrawiam.